Taniec z gwiazdami wraca ramówki. Uwaga, beda zmiany. Taniec z gwiazdami wróci do ramówki Polsatu, ale z ustalen Pomponika wynika, że program będzie miał zmieniony dzień emisji. Najprawdopodobniej za tymi zmianami stoi nowy dyrektor programowy stacji, Edward Miszczak. Przeniesienie Love Island do Czwórki bylo jego pierwsza znaczaca decyzja. A czy Taniec z gwiazdami będzie tak samo? Magdalena Stępień pójdzie do Tańca z gwiazdami? Chciałabym, bo... Przecinek wideo. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Polscy widzowie, zarówno starsi, jak i ci młodsi, uwielbiają Taniec z gwiazdami. Show, w którym celebryci prezentuje swoje umiejętności taneczne, skradło serca telewidzów wiele lat temu i mimo upływu czasu, fani wciąż chcą oglądać zmagania gwiazd na parkiecie. Na początku w programie brali udział bardzo znane gwiazdy. Później producenci zaczęli zapraszać także osoby, które w show biznesie dopiero stawiały pierwsze kroki. Pod czujnym okiem trenerów tańców klasycznych i latynoamerykańskich uczyli się piosenkarze, aktorzy, influencerzy, sportowcy, a także politycy. Niezmiennie moment wyeliminowania kolejnej pary wywoływał ogromne emocje u widzów. Taniec z gwiazdami pierwszy raz pojawił się w 2005 roku na antenie telewizji TVN. Od 2014 roku show realizuje stacja Polsat, od tego czasu powstało tam 13 edycji programu. W ostatniej, której finał miał miejsce pod koniec ubiegłego roku, po kryształowa kulę sięgnęła Ilona Krawczyńska, która dosłownie o włos pokonała Jacka Jelonka. A jednak, mimo niesłabnącej popularności, w wiosennej ramówce Polsatu zabrakło Tańca z gwiazdami. Kropka. W ofercie stacji znalazło się natomiast kilka nowych seriali. Jak dowiedziała się ostatnio redakcja Pomponika, Polsat planuje wielki powrót Tańca z gwiazdami do ramówki. Ale z zmienionym dniem emisji. Zamiast w poniedziałek, taneczne zmagania celebrytów będą pokazywane w niedzielny wieczór. Produkcja podobno już kontaktuje się z potencjalnymi uczestnikami i pyta o możliwość udziału w show w weekend. Według informacji portalu, produkcji bardzo zależy, by do gwiazd występujących w show dolaczyli. Między innymi Allan Krupa i Leon Myszkowski. Młodzi artyści mieliby znacząco podnieść oglądalność programu. Choćby ze względu na potencjalną obecność kibicujących im z trybun sławnych mam, Edyty Górniak i Justyny Steczkowskiej. Kamila Kajak wygrała pierwsza edycję Tańca z Gwiazdami. Później wycofała się z show biznesu. Tak dziś wygląda jej życie.